Witam wszystkich w drugiej części filmu budowy warsztatu. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o kosztach, ale bardziej skupiłbym się na tym, jakich materiałów i narzędzi użyłem do postawienia tego oto warsztatu. Nie będę Wam opowiadał w sumie szczegółowo, ile za to zapłaciłem, ponieważ ceny mogą się różnić. Ktoś może kupić taniej, ktoś może kupić drożej. Najpierw proszę obejrzeć, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Zapraszam na obejrzenie kilku zdjęć. Mam nadzieję, że mój warsztat się Wam spodobał. Tak więc zaczniemy od samego początku. Wymiary warsztatu to 3,80 na 5 metrów, z tym, że posadzka jest ciutkę dłuższa, mianowicie 4 metry na 5. Posadzka jest grubości 10 cm mniej więcej, gdzieniegdzie jest trochę więcej, gdzieniegdzie trochę mniej. Zużyłem do tego około 20 worków cementu i dwóch dużych worków piasku. Mógłby być trochę grubszy pewnie, ale ja tu mam bardzo twardą powierzchnię, nie powierzchnię, tylko ubitą ziemię, mam pod spodem dużo kamieni, także sądzę, że zrobiłem dobrze. Jak na razie nie widzę żadnych pęknięć. Tak więc teraz skupmy się na szkielecie. Szkielet składa się ze 150 kantówek o wymiarze 4 cm na 7 i długie na 240 cm. Taki oto potrzebowałem 150 sztuk. Rozstaw pionowy, mówimy o ścianie, rozstaw między kantówkami to jest 60 cm. Ktoś może powiedzieć, że 40 jest lepiej, bo konstrukcja będzie stabilniejsza, mocniejsza. Nie. Teraz jest i tak stabilna i wytrzymała. Do tego jeszcze jak dam od środka, przybiję płyty, to stabilniejsza chyba nie będzie. Następnie sufit. Sufit składa się z grubszych kantówek 5 na 10. Pamiętajcie, że przy suficie użyłem podwójnych kantówek, czyli one teraz łącznie mają 10 na 10. Jeśli ktoś kupi taką kantówkę długą na 5 metrów, 10 na 10, jak najbardziej. Następnie środkową belkę, czyli trzecią, jest ona zrobiona w trójkąt, także potrzebowałem tam ich 2, 4, 8, 8 takich kantówek. W sumie łącznie potrzebowałem ich 25. Ja kupiłem ich 30, bo także użyłem na takie kantówki grubszej na wzmocnienie okna, jak i drzwi.
Teraz płyty. Płyty OSB, mówimy, to poszło ich około 22 sztuk. Płyty 8 sztuk poszło na sufit, 4 na tylnią ścianę, 4 na przednią, 3 po bokach, także łącznie 22. Ja kupiłem 25, także zużyłem je na środek, czyli na dwie ściany. No i częściowo zrobiłem sobie z tego z końcówek blat. Pamiętajcie, że jeszcze trzeba wyciąć te mniejsze trójkąty. Od razu Wam mówię, że nie czekacie tak jak ja. Ja robiłem to w upalne dni i nie przyszło mi do głowy, żeby to jakoś zabezpieczyć. Jak będziecie przykręcać płyty, skończycie ze ścianami, weźcie, kupcie sobie kawałek, kupcie sobie silikon, zasilikonujcie sobie łączenia lub od razu pomalujcie. Ja zacząłem malować, a propos, maluję warsztat na zielono, ale dopiero zacząłem pół ściany, no i niestety deszcz zaczął padać, także nie jestem z tego zadowolony i nie wiem, już kilka dni już pada, tak więc nie mam kiedy zabrać się, aby to skończyć. Płyta mi na łączeniach zaczęła ciutkę pęcznieć, ale jak tylko złapałem jeden dzień ciutkę słonecznego, od razu kupiłem silikon i zasilikonowałem. Także na przyszłość od razu wam mówię, że po montażu płyt od razu je zasilikonujcie lub od razu pomalujcie. Tak więc, aha, płyty były, wkręty. Wkrętów użyłem dość sporo. Taka paczka wkrętów niby jest 10 centymetrowe, ale sądzę, że były ciutkę dłuższe. Takich potrzebowałem dwie paczki. Jest tu 300 sztuk w jednej, czyli łącznie zużyłem wkrętów 10 centymetrowych 600 sztuk. Cena tu jest 21 euro, także od razu wam mogę powiedzieć, ile kosztowało. Do tego warto byłoby zaopatrzyć się w mniejsze paczki wkrętów 6, 4, 3 i 2 i tak, no i 2-centymetrowe wkręty do mocowania płyt, listew i takich innych mniejszych, cieńszych elementów. Do tego dochodzą jeszcze kątowniki. Potrzebowałem ich 5 sztuk, aby przymocować konstrukcję do części budynku, plus jeden kątownik z przodu, bo nie planowałem takiego wzmocnienia tego trójkątu właśnie na sufit.
6 sztuk. Ja mam, można w Lidlu, tak kupiłem je w Lidlu. One były paczkowane, o ile sądzę, w 4 czy tam 6 sztuk. Te dłuższe mają 8,5 i ta krótsza ma 6,5. Następnie, jeśli chodzi o to właśnie, jeszcze do tego trzeba doliczyć 3 rolki papy i listwy wykończeniowe do przymocowania po bokach papy. Ja zrobiłem z tych jeszcze oto, z takiej oto listewki zrobiłem ramki wokół drzwi i okna. Ta listewka to 4, 4,5 na około 2 cm. No i w sumie mamy konstrukcję już postawioną, ściany już są zasylikonowane. Powiedzmy, że pomalowaliście to. Tak więc konstrukcja już w stanie zamkniętym jest. A teraz skupmy się na środku. W środku. Tak więc zanim zaczniecie obijać to izolacją, płytami, poprowadźcie całą elektrykę. Ja tutaj mam 8 gniazdek na ścianach. Dodatkowe gniazdko zamocowałem sobie pod lampą, nad stołem, tak abym mógł sobie podpiąć w każdym momencie i żeby mi kabel w sumie nie przeszkadzał w czasie obchodzenia stołu. Do tego zamocowałem sobie przy kratce wentylacyjnej, mam jedno pojedyncze gniazdko przeznaczone na wentylator, tak aby mnie latem chłodził. Tak więc 30 metrów kabla, mam 9 podwójnych gniazdek plus jedno pojedyncze, do tego włącznik, puszki, kostki. No i w sumie tyle. Obiłem na razie jedną tylko tylnią ścianę płytą OSB grubą na 18 mm, a reszta całość jest obita płytą 11 mm. Tak więc tyle. Jeśli chodzi o blaty i tutaj mówię o moim stole warsztatowym, to jest na razie, tak jak widać, płyta przykręcona do zwykłego szkieletu. Nie mam żadnej maszyny jeszcze takiej, aby mógł sobie wkomponować w stół warsztatowy, także na razie po prostu jest jak jest. Będę wszystko zmieniał, jak będę po prostu sobie dokupywał narzędzia.
Co potrzebowałem do postawienia takiego warsztatu? Ukośnica, czy jakaś piła inna tarczowa, wyrzynarka. Ukośnica wiadomo, bardzo pomaga, ułatwia. W sumie to dużo nie było, dużo cięcia, no ale zawsze jest. Wkrętarka, myślę, że dwie wkrętarki to jest dobra opcja. Wiertło i bit na wkręcanie właśnie wkrętów. Kątomierz, poziomica i miara. Fajnie byłoby mieć gwoździarkę, to by praca o wiele poszłaby szybciej. To tyle. Na dzień dzisiejszy koszt takiej szopki, w sumie dzisiaj to policzyłem, nie sądziłem, liczyłem na mniejszą kwotę, ale koszt takiej właśnie takiego warsztatu wyniósł mnie około 1400 euro, ale sądzę, że potraficie znaleźć tańsze materiały, także życzę Wam powodzenia. Ja akurat stawiałem garaż w czasie, gdy wszystko było pozamykane i było bardzo ciężko, jeśli chodzi o bardzo ciężko o materiały. To tyle. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka i subskrybujcie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało. Dzięki wielkie, pozdrawiam.